Cześć, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat strategii o nazwie Trend Following i co to w ogóle jest. Jak sama nazwa wskazuje, jest to strategia inwestycyjna, która polega na podążaniu za trendem. Jest to jedna z kilku strategii, która została szeroko przebadana i opisana w pracach naukowych. Poprawnie zaimplementowana gwarantuje pobicie indeksu S&P 500. I założenia trend followingu są relatywnie proste i tak naprawdę każdy może używać tej strategii, nawet w domowych warunkach. No i jak działa ta strategia? Szukamy walorów, które poruszają się w trendzie. Trend może być rosnący lub malejący. My wybieramy sobie kilka trendów i zajmujemy pozycję. Istotne jest, że walory przez nas wybrane nie powinny być ze sobą skorelowane, czyli nie zajmujemy pozycji na Orlenie i na ropie. Chodzi o to, żeby wyszukać kilka nieskorelowanych ze sobą trendów i trzymać się ich, dopóki one trwają. W momencie, gdy trend się załamuje, to nie czekamy na odbicie, tylko wychodzimy z pozycji. Czyli w gruncie rzeczy jest to szukanie outlierów i wyciśnięcie z nich tyle, ile się da. I nie jest to istotne, czym te trendy są spowodowane. No, wydaje się proste, tak? I pytanie, czy skoro to jest takie proste i gwarantuje bicie indeksu S&P 500, to czy hedge fundy korzystają z tej strategii? I oczywiście, że tak. Tak naprawdę 95% profesjonalnych traderów używa właśnie trend followingu jako core swojego portfolio. I tak naprawdę hedge fundy różnią się między sobą strategiami krótkoterminowymi, a strategie krótkoterminowe to jest 10-20% portfela, nie więcej. Istotne jest, że trend following nie opiera się na jednej klasie aktywów. Jak już to wcześniej wspomniałem, szukamy walorów nieskorelowanych ze sobą, więc nie będą to akcje, tak? Bo nieważne, czy inwestujesz w sektor półprzewodników, czy spółek medycznych, czy wydobywczych, one wszystkie są mniej lub bardziej skorelowane do S&P 500. Natomiast w trend followingu używa się gamy produktów nieskorelowanych, czyli mamy indeksy, mamy pary walutowe, mamy towary.
Kryptowaluty również można dołożyć i nie zajmujemy oczywiście wtedy pozycji na kilku kryptowalutach, tylko wybieramy jedną, jeden surowiec albo dwie pary walutowe, oczywiście nieskorelowane ze sobą. Tak to mniej więcej wygląda. No i jak już się możecie domyślić, używa się do tego kontraktów terminowych. I kiedyś to było do wykonania, kiedyś ta strategia była używana tylko i wyłącznie przez fundusze, ponieważ jeden kontrakt jest dosyć drogi, więc że minimalnym poziomem portfolio, który mogliśmy operować przy trend followingu, to było przynajmniej $1 000 000. No ale tak było do czasu. Teraz już są dostępne kontrakty ułamkowe, nawet chyba na XTB jest coś takiego i nie potrzebujemy wcale dużego kapitału, żeby używać tej właśnie strategii. No dobra, tyle tytułem wstępu. I tak naprawdę system trend followingowy to można budować całe życie, można go doskonalić, więc <laughs> tym bardziej nie zmieszczę się w krótkim filmiku, żeby powiedzieć, żeby wyczerpać temat. Temat jest w zasadzie niewyczerpywalny. Pokażę Wam jeszcze u mnie na komputerze, jak wygląda proof of concept takiego systemu trend followingowego. Chodźcie ze mną. No dobra, jesteśmy na moim komputerze i przed sobą widzicie program, jaki napisałem do wyszukiwania tych trendów. Tu jest lista walorów, na jakie patrzę. Tak jak wspomniałem wcześniej, są to pary walutowe, kontrakty i trochę indeksów. Pobieramy najnowsze kwotowania. Okres czasu, jaki biorę pod uwagę w kalkulacjach, to jest 120 dni. No oczywiście przy krótkim okresie trudno mówić o jakichś trendach. I na sam koniec wylistujemy sobie wszystkie te walory. Dobra, już odpaliłem program. Dobra, są wyniki. Spójrzmy. Ja sobie listuję akurat względem dopasowania do regresji liniowej, bo dla mnie to jest najistotniejsze. I biorę pod uwagę siłę oczywiście trendu, tak? Tak zwane momentum. No i co? Z tego, co widzę, Nasdaq jest bardzo wysoko, dobre dopasowanie z silnym momentum, tak samo DAX. Więc jeśli bym teraz budował portfolio, a właśnie to robię, to bym budował pozycję na tych dwóch indeksach.
I być może dodałbym Bitcoina, natomiast tutaj już trzeba wiedzieć, że Bitcoin jest skorelowany jednak z Nasdaqiem, więc można to sobie darować. Można wybrać albo Bitcoin, albo Nasdaqa. Ja bym wybrał Nasdaqa. I tyle. Dobra, to taki krótki materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I jeśli dotarłeś do tego miejsca, to proszę daj mi znać w komentarzu, co sądzisz o tym materiale, czy to jest jasne dla Ciebie, czy niejasne, czy chciałbyś, żebym rozwinął ten temat, a może coś innego Cię interesuje. Także zachęcam, komentarze, przecież sekcja komentarzy jest dla Was, ja to robię dla Was, widzów, no nie? No dobra, to dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.